Droga duszo, zbliż się i pozwól, by spokój wypełnił twoje serce, ponieważ anioły przekazują mi dziś wiadomość o ogromnym znaczeniu, która może zmienić bieg twojego życia. Wokół bardzo ważnej dla ciebie osoby gromadzi się energia związana z podjęciem decyzji. Czułeś to, prawda? Ta dziwna cisza, ten dystans, który nie jest kwestią kilometrów, lecz zamyślonego, niemal gęstego milczenia. Często interpretujemy tę ciszę jako obojętność lub oddalenie, ale anioły ukazują mi zupełnie inny obraz. To, co postrzegasz jako pustkę, jest w rzeczywistości świętą przestrzenią introspekcji, wewnętrznym polem walki, gdzie kształtuje się przełomowa decyzja. Ta osoba nie oddaliła się od ciebie. Ona wycofała się w głąb siebie, ponieważ stoi przed rozdrożem, które zadecyduje nie tylko o jej przyszłości, ale także o dynamice waszej relacji. To, co ci zaraz powiem, może wszystko zmienić, ponieważ zbliżająca się decyzja nie jest tym, czego się spodziewasz. To nie jest wybór oparty na zimnej logice, na wadze za i przeciw, którą świat uczy oceniać. To coś, co zrodzi się z głębi jej duszy, prawda? Która była długo tłumiona i teraz domaga się wysłuchania. Ona przechodzi głęboki proces oceny, przyglądając się swojemu życiu, ścieżkom, które wybrała, maskom, które nosiła i pragnieniom, które pogrzebała pod warstwami obowiązków i lęków. Ta cisza, która tak cię niepokoi, to dźwięk wszechświata pracującego w niej, przesuwającego elementy, dopasowującego spostrzeżenia i przygotowującego grunt pod wielką zmianę. Ona ponownie ocenia wszystko, co uważała za słuszne, wszystko, co jej mówiono, że powinna chcieć, i porównuje to z tym, czego jej serce naprawdę pragnie. A w centrum tej całej ponownej oceny, droga duszo, jesteś ty. Twoja energia, twoja obecność, wspomnienie tego, co dla siebie znaczycie, to wszystko działa jak latarnia morska w tym morzu niepewności. Ona może tego nie przyznawać, może nawet nie być tego w pełni świadoma, ale twoje istnienie jest kluczowym punktem odniesienia w tej decyzji. Czy zauważyłeś, że pewne zbiegi okoliczności w twoim życiu nie są tylko zbiegami okoliczności? Sposób, w jaki pojawia się jej imię, jak konkretna piosenka leci w radiu, jak wspomnienie o was dwojgu pojawia się bez ostrzeżenia. To wszystko to znaki, echa intensywnej aktywności duchowej, która ma miejsce. Anioły aranżują te małe momenty, aby utrzymać wasze połączenie energetyczne żywe i pulsujące, podczas gdy ona płynie przez swoje wzburzone wody. Zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzach tę mantrę. Zasługuję na dobrobyt i jestem magnesem na obfitość. Ten akt deklaracji otwiera twoje kanały na przyjęcie nie tylko jasności, ale także wszystkich błogosławieństw, które Wszechświat dla ciebie przygotował. Teraz, kontynuując wiadomość. Decyzja, którą ta osoba ma podjąć, jest nazywana przez anioły niespodziewaną.
Ponieważ zakwestionuje oczekiwania wszystkich wokół, w tym twoje, a co najważniejsze, jej własne. Będzie to decyzja, która zrywa ze starymi schematami, podważa wygodę i może wydawać się nielogiczna dla obserwatorów z zewnątrz. Ale dla jej duszy będzie to jedyna możliwa droga, jedyny krok, który przyniesie spokój. Ona jest zmęczona życiem, które nie współgra z jej wewnętrzną prawdą. Ciężar oczekiwań, zmęczenie utrzymywaniem pozorów, to wszystko osiągnęło punkt krytyczny. I właśnie w tym punkcie ekstremalnego nacisku dzieją się najpiękniejsze przemiany. Przygotuj swoje serce, nie z lękiem, lecz ze spokojną akceptacją. Twoja rola teraz to nie ingerowanie, nie kwestionowanie, nie próba kierowania jej decyzją. Twoja rola to dbanie o własne światło, wzmacnianie wewnętrznego spokoju i stanie się bezpiecznym portem stabilnej energii. Bo kiedy decyzja zostanie podjęta, energia, która z niej popłynie, będzie intensywna, a twój spokój będzie kluczowy dla tego, co nastąpi. Ale to nie wszystko. Za kulisami tej decyzji dzieje się coś jeszcze głębszego, coś, co anioły pragną, abyś zrozumiał. Głębia wewnętrznego konfliktu, którego doświadcza ta osoba, jest czymś, co niewielu byłoby w stanie znieść. Anioły ukazują mi obrazy wagi, nie z dwoma szalami, lecz z wieloma, z których każda niesie ciężar innego aspektu jej życia. Z jednej strony jest ciężar przeszłości, doświadczeń, które ją ukształtowały, ran, które jeszcze się nie zagoiły i przekonań, które głęboko zakorzeniły się w jej umyśle. To głosy rodziców, przyjaciół, społeczeństwa mówiące, co jest bezpieczne, co jest właściwe, co jest oczekiwane. To strach przed nieznanym, paraliżujący komfort rutyny, wahanie przed porzuceniem znanej ścieżki, nawet jeśli nie prowadzi ona już do szczęścia. Z drugiej strony z rosnącą i niezaprzeczalną siłą jest ciężar serca. To twoja energia, droga duszo, wspomnienie autentyczności, radości i prawdziwego połączenia, które z tobą poczuła. To głębokie pragnienie spokoju, większego sensu, życia, w którym wreszcie będzie mogła być sobą, bez masek i wymówek. To nie jest prosty wybór między dwiema opcjami. To prawdziwa walka między osobą, którą została uwarunkowana, a osobą, którą jej dusza urodziła się, aby się stać. I ta walka była wyczerpująca. Nieprzespane noce, umysł, który nie przestaje pracować, uczucie zagubienia nawet w tłumie. To wszystko to objawy tej głębokiej wewnętrznej wojny. Ona próbuje się rozpraszać, zanurzać w pracy, szukać innych towarzystw, ale nic nie jest w stanie zagłuszyć natarczywego głosu jej duszy, który woła o zmianę. To, co czyni tę decyzję tak przełomową, To fakt, że aby ją podjąć, będzie musiała porzucić część siebie. Będzie musiała zrezygnować z bezpieczeństwa starych schematów, stawić czoła osądowi innych i być może, co najstraszniejsze, zmierzyć się z możliwością porażki. Strach przed stratą jest ogromny. Ona boi się stracić szacunek ważnych osób, boi się stracić stabilność, którą zbudowała, boi się stracić kontrolę nad narracją własnego życia. Jednak wszechświat coraz jaśniej pokazuje jej, że prawdziwa strata polega na niepodjęciu wyboru. Utrata własnej istoty, utrata radości, utrata szansy na przeżycie miłości i połączenia, które karmią jej duszę. Teraz, zanim przejdziemy dalej, napisz w komentarzach 777, aby wezwać mądrość i duchową jasność, którą anioły zsyłają na twoje życie w tej chwili. Twój aktywny udział wzmacnia pole pozytywnej energii wokół ciebie. Teraz, kontynuując wiadomość. Anioły pragną, abyś zrozumiał odwagę, której wymaga się od tej osoby. Nie jest łatwo spojrzeć w głąb siebie i przyznać, że ścieżka, którą się podążało, już donikąd nie prowadzi. Wymaga to ogromnej siły, by zakwestionować wszystko, w co się wierzyło. I dokładnie w tym punkcie ona się znajduje. Ona jest na progu wielkiego osobistego odkrycia, zdając sobie sprawę, że szczęścia nie da się negocjować, a wewnętrzny spokój jest bezcenny. Ta wiadomość dotarła do ciebie w odpowiednim momencie, ale musisz działać szybko, nie w świecie zewnętrznym, lecz w swoim wewnętrznym. Twoja wibracja zaufania i spokoju może działać dla niej jak latarnia morska, nawet na odległość. Kiedy emanujesz spokojem, energetycznie mówisz wszechświatowi i jej duszy. Wszystko jest w porządku. Ufam procesowi. Prawda jest zawsze najlepszą drogą. Ta energia bezwarunkowego wsparcia to nieoceniony dar, który możesz teraz ofiarować. Jej decyzja będzie niespodziewana, ponieważ wyjdzie z miejsca, do którego ona sama dopiero zaczyna docierać. Z miejsca jej najczystszej prawdy. Będzie to akt wyzwolenia, krzyk niezależności jej duszy. A kiedy ta decyzja zostanie podjęta, nie zostanie przekazana z wahaniem, lecz z pewnością i jasnością, które mogą zaskoczyć wszystkich. Przygotuj się, droga duszo, by być świadkiem aktu niezwykłej odwagi. Jeśli czujesz, że ta wiadomość poruszyła twoje serce i wniosła trochę światła w twoją sytuację, rozważ wsparcie nas, korzystając z przycisku Super Dzięki. Twoje wsparcie, nawet najmniejsze, to wymiana pozytywnej energii, która pomaga nam dalej przekazywać te wskazówki potrzebującym, wzmacniając ten łańcuch dobra. Twoja hojność jest bardzo ceniona. Ale co dokładnie wszechświat robi, by popchnąć tę osobę do podjęcia decyzji?
Odpowiedź może cię zaskoczyć. Musisz zrozumieć, że ten wybór nie dzieje się w próżni. Trwa potężne działanie wszechświata, seria zdarzeń i zbiegów okoliczności, starannie zaplanowanych, by poprowadzić tę osobę ku jej prawdzie. Anioły niestrudzenie działają za kulisami, nie po to, by wymusić decyzję, lecz by rozjaśnić drogę duszy, sprawiając, że właściwy wybór staje się tak oczywisty, iż nie da się go zignorować. Pomyśl o ostatnich dniach. Ta osoba napotykała sytuacje, które zmuszały ją do zmierzenia się ze swoimi niezadowoleniami. Może to był projekt w pracy, który stracił sens, rozmowa z przyjacielem, która skłoniła ją do zakwestionowania własnych priorytetów, a nawet drobny problem zdrowotny, który zmusił ją do zatrzymania się i ponownej oceny swojego stylu życia oraz emocjonalnych obciążeń. To nie są przypadkowe zdarzenia. To sygnały od wszechświata, małe impulsy mające na celu obudzenie jej z autopilota. Anioły pokazują mi, że miała ona żywe i znaczące sny, w których widziała siebie żyjącą innym, bardziej wolnym, bardziej autentycznym życiem. W wielu z tych snów pojawiasz się ty, nie jako postać z przeszłości, lecz jako symbol przyszłości, szczęścia i spokoju, za którymi ona tęskni. Może budzić się zdezorientowana, nie rozumiejąc w pełni wiadomości, ale jej podświadomość wszystko chłonie. Te ziarna jasności są zasiewane noc po nocy, przygotowując grunt pod wielką decyzję. Oprócz snów, znaki są wszędzie w jej świadomym świecie. Piosenki, które pojawiają się z tekstami, które wydają się mówić bezpośrednio do jej duszy, zdania, które słyszy od obcych na ulicy, zwierzęta, które przecinają jej drogę w chwilach głębokiej refleksji. Wszechświat komunikuje się z nią na wszelkie możliwe sposoby, przełamując monotonię jej myśli i pokazując, że czeka na nią znacznie większa i bardziej spójna rzeczywistość. Zanim przejdziemy dalej, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj i włącz powiadomienia. To pomaga nam tworzyć dla Ciebie wartościowe treści i gwarantuje, że nie przegapisz żadnych przyszłych wskazówek, które anioły mają dla Twojego życia. Twoja obecność w naszej społeczności jest bardzo cenna. Kontynuując wiadomość. Ta niebiańska interwencja służy podwójnemu celowi. Po pierwsze, ma jej pokazać, że nie jest sama w swojej walce, że jest większa siła, która ją wspiera, prowadzi i kocha bezwarunkowo. To zmniejsza strach i zwiększa pewność siebie, by wykonać niezbędny skok wiary. Po drugie, ma przyspieszyć proces. Jej dusza już wie, co musi zrobić, ale ludzki umysł ze swoimi lękami i logiką może odkładać decyzje na lata. Interwencja wszechświata tworzy zdrowe poczucie pilności, pokazując, że czas na życie w pół drogi się skończył. Co ważne, droga duszo, to to, że ta kosmiczna orkiestracja obejmuje również ciebie. Znaki, które widzisz, twoja wyostrzona intuicja, poczucie, że coś się zaraz wydarzy. To wszystko jest twoim połączeniem z tym samym większym planem.
Jesteś przygotowywana na przyjęcie tej nowej energii, by być gotową na nadchodzącą zmianę. Anioły wysyłają ci specjalny znak. Twój szczęśliwy numer na dziś to 8. Napisz w komentarzach: przyjmuję energię aniołów. Mój szczęśliwy numer to 8 i jestem błogosławiona. Wysyłam miłość i ochronę osobie, którą bardzo lubię i kocham. Robiąc to, zakotwiczasz tę wibrację szczęścia i harmonii w swoim polu energetycznym. A jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, okaż swoje wsparcie, klikając super dzięki i pomóż rozpowszechnić tę wiadomość światła innym osobom, które, tak jak ty, są w okresie oczekiwania i przemiany. Wybór będzie nieoczekiwany dla świata, ale dla wszechświata jest już zapisany w gwiazdach, czekając tylko na odpowiedni moment, by się urzeczywistnić. A ten moment jest bliżej niż myślisz. Gdy ta osoba jest w centrum swojej wewnętrznej burzy, anioły zwracają się do ciebie, droga duszo, z bardzo jasną i pełną miłości wskazówką. Twoje przygotowanie na to, co nadchodzi, jest równie ważne jak jej wybór. Wszechświat zaprasza cię, byś stała się przestrzenią spokoju, sanktuarium akceptacji, aby gdy decyzja zostanie podjęta, mogła ją przyjąć z wdziękiem i mądrością, niezależnie od tego, jaka będzie. Ludzka tendencja, gdy kogoś kochamy i oczekujemy jakiegoś działania, to tworzenie oczekiwań. Budujemy w myślach scenariusze, wyobrażamy sobie dialogi, przewidujemy wyniki. Chcemy, by wybór drugiej osoby idealnie pasował do naszych najgłębszych pragnień. Jednak anioły proszą, abyś z wielką delikatnością zaczęła rozpuszczać te oczekiwania. Przywiąż się mniej do konkretnego wyniku, a bardziej do zaufania, że rezultat, który nadejdzie, będzie najlepszy dla rozwoju wszystkich zaangażowanych. Prawdziwe przygotowanie nie polega na zgadywaniu, co się wydarzy, lecz na wzmocnieniu własnego centrum, aby żadna zewnętrzna fala nie była w stanie cię przewrócić. A pierwszym krokiem do tej wewnętrznej siły jest uwolnienie starych energii. Czy nosisz w sobie jeszcze urazy, żale lub frustracje związane z tą osobą lub sytuacją? Czy były chwile, gdy czułaś się niedoceniona, ignorowana lub niezrozumiana? Te uczucia są ważne, ale utrzymywanie ich w twoim polu energetycznym teraz tylko stworzy blokadę dla nowej energii, która chce wejść. Przebaczenie jest kluczem, który otwiera drzwi do przyszłości. Przebaczyć nie oznacza zgadzać się z tym, co się stało, ani zapominać o wyciągniętej lekcji. Oznacza to wybór uwolnienia emocjonalnego ciężaru, jaki to na tobie spoczywa. Oznacza to ogłoszenie własnej wolności.
Napisz w komentarzach listę osób, w tym siebie, którym chciałabyś przebaczyć. Wizualizuj każdą z nich, wyślij miłość i powiedz: przebaczam ci i uwalniam cię. Niech pokój będzie z tobą. Poczuj lekkość i wolność, które niesie przebaczenie. Powtarzaj tę praktykę każdego dnia, aby wzmocnić swój wewnętrzny spokój i uwolnić się od lęku. Przebaczając, oczyszczasz swój kanał, by przyjmować z jasnością. Przestajesz patrzeć na sytuację przez pryzmat przeszłości i otwierasz się, by widzieć ją oczami teraźniejszości, pełnymi nowych możliwości. Drugim krokiem w twoim przygotowaniu jest dbanie o siebie. Skieruj swoją uwagę, która być może była nadmiernie skupiona na zewnątrz, do wewnątrz. Czego teraz potrzebuje twoja dusza? Więcej ciszy? Spaceru na łonie natury? Rozmowy z bliską przyjaciółką? Nowej aktywności twórczej? Kiedy napełniasz się miłością i troską, twoja wibracja wzrasta. Przestajesz być kimś, kto czeka, a stajesz się kimś, kto w pełni żyje teraźniejszością. Ta energia samowystarczalności i radości jest niezwykle magnetyczna i uzdrawiająca, nie tylko dla ciebie, ale dla wszystkich wokół. Anioły proszą, abyś ufała swojej intuicji bardziej niż kiedykolwiek. Jest ona twoim niebiańskim systemem nawigacji. Jeśli poczujesz impuls, by się trochę odsunąć, uszanuj to. Jeśli poczujesz pragnienie, by wysłać miłość i światło w medytacji, zrób to. Twoja wewnętrzna mądrość wie dokładnie, jak poruszać się w tym okresie. Twoim zadaniem nie jest kontrolowanie jej łodzi, lecz upewnienie się, że twoja własna latarnia jest zapalona, jasna i stabilna. Wykonując tę wewnętrzną pracę, dostrajasz się do większego planu. Pokazujesz wszechświatowi, że jesteś gotowa na kolejny poziom swojego doświadczenia życiowego. Poziom oparty na miłości własnej, spokoju i autentyczności. I to właśnie ta kobieta, silna i spokojna, będzie doskonale przygotowana na nadchodzącą, nieoczekiwaną decyzję. Dochodzimy do kluczowego punktu tej wiadomości, droga duszo, gdzie anioły pragną opisać dokładny moment przełomu, punkt zwrotny, który poprowadzi tę osobę od niezdecydowania do działania. W każdym procesie przemiany jest taki moment, gdy wewnętrzna presja staje się tak ogromna, że coś musi ustąpić. To jak tama, która zatrzymuje ogromną ilość wody. Bez względu na to, jak mocna jest konstrukcja, przychodzi chwila, gdy siła wody znajduje pęknięcie i przełamuje się, uwalniając całą zgromadzoną moc. Ta osoba szybko zbliża się do tego punktu przełamania. Wewnętrzna walka, wyczerpanie życiem w konflikcie, ciężar nieautentyczności, wszystko to narasta do nieznośnego poziomu. Dochodzi do bolesnego, ale wyzwalającego wniosku, że koszt pozostania taką samą jest znacznie większy niż strach przed zmianą. Punkt zwrotny zostanie prawdopodobnie wywołany przez pozornie drobne zdarzenie. Nie będzie to wielki dramat, lecz moment nagłej i przytłaczającej jasności. Może to być słowo wypowiedziane przez kogoś, Widok starszej pary trzymającej się za ręce, wzruszająco piękny zachód słońca albo chwila absolutnej ciszy, w której po raz pierwszy od dawna uda jej się usłyszeć własną duszę bez zakłóceń. W tej chwili zasłona iluzji rozerwie się. Wszystkie wymówki, wszystkie racjonalizacje, wszystkie lęki, które ją więziły, stracą swoją moc. Ujrzy swoją drogę z olśniewającą jasnością. Pytanie, co mam zrobić, zostanie zastąpione stwierdzeniem wiem, co muszę zrobić. Będzie to moment głębokiego poddania się. Nie poddania się porażce, lecz poddania się swojej wyższej prawdzie. Przestanie walczyć z prądem i w końcu pozwoli się mu ponieść. Poczuje ogromną ulgę, jakby z jej ramion spadł ciężar ton. Niepokój ustąpi miejsca spokojnej determinacji. Zamieszanie zostanie zastąpione krystaliczną koncentracją. Anioły pokazują, że w tym momencie energia wokół niej drastycznie się zmieni. Osoby wrażliwe w jej otoczeniu będą mogły poczuć tę zmianę, nawet nie wiedząc, co się stało. Może wydawać się lżejsza, jej spojrzenie bardziej obecne, jej uśmiech bardziej szczery. To blask duszy, która nareszcie otrzymuje pozwolenie na wyrażenie siebie. A co zrobi natychmiast po tym punkcie zwrotnym? Pierwsze działanie nie będzie zewnętrzne, lecz wewnętrzne. Będzie to mocne i niezachwiane zobowiązanie wobec samej siebie. Cicha przysięga, by szanować swoją prawdę, bez względu na koszty. Dopiero po zawarciu tego paktu z własną duszą poczuje się gotowa do działania w świecie zewnętrznym. Działanie, które nastąpi, komunikacja z tobą, zmiana życia, konkretna decyzja, będzie jedynie odzwierciedleniem tego głębokiego wewnętrznego dostosowania. Dlatego wybór wyda się tak nieoczekiwany, a może nawet nagły dla obserwatorów z zewnątrz, ponieważ nie zobaczą długiego i trudnego procesu, który go poprzedził. Zobaczą tylko ostateczny efekt, osobę przemienioną, działającą z odwagą i pewnością, której nigdy wcześniej nie okazywała. Bądź czujna na znaki, droga duszo. Poczujesz tę zmianę energetyczną, zanim jeszcze padną jakiekolwiek słowa. W powietrzu zapanuje nowa lekkość, poczucie, że coś zostało rozwiązane na niewidzialnym planie. Zaufaj tej percepcji. To zapowiedź wielkiego odsłonięcia, które nadchodzi. Moment prawdy zbliża się i będzie on potężny, jasny i transformujący. Teraz zagłębmy się w znaczenie tego, co anioły nazywają nieoczekiwanym wyborem. To słowo jest kluczowe i musi być w pełni zrozumiane, abyś mogła przyjąć tę zmianę w najwznioślejszy sposób. Nieoczekiwany nie oznacza koniecznie nielogiczny, irracjonalny czy szkodliwy.
Wręcz przeciwnie. Oznacza to, że decyzja nie będzie pochodzić z logicznego i uwarunkowanego umysłu tej osoby, z tej jej części, którą ty i inni być może najlepiej znacie. Nie będzie to wybór oparty na arkuszach zysków i strat, na oczekiwaniach społecznych czy na tym, co wydaje się najrozsądniejsze do zrobienia. Wybór będzie nieoczekiwany, ponieważ narodzi się z miejsca znacznie głębszego i bardziej autentycznego, z mądrości serca, z głosu duszy. Pomyśl o osobie, którą znasz. Pomyśl o jej wzorcach zachowań, o jej typowych reakcjach, o decyzjach, które podejmowała w przeszłości. Prawdopodobnie wiele z tych działań było kierowanych strachem, potrzebą aprobaty, nawykiem lub wygodą. To, co ma się wydarzyć, to radykalne zerwanie ze wszystkimi tymi wzorcami. Będzie działać w sposób, który zaprzecza jej wcześniejszemu zachowaniu. Jeśli zawsze unikała konfrontacji, wybór może być aktem odważnej asertywności. Jeśli zawsze przedkładała bezpieczeństwo materialne ponad wszystko, wybór może być skokiem wiary w kierunku czegoś, co przyniesie jej więcej radości i celu, nawet przy mniejszych gwarancjach. Będzie to nieoczekiwane dla ciebie, ponieważ być może przyzwyczaiłaś się do jej wersji, która działa z poziomu strachu. Będzie to nieoczekiwane dla jej przyjaciół i rodziny, którzy znają ją przez pryzmat etykietki lub maski. I co najbardziej szokujące, będzie to nieoczekiwane dla jej własnego umysłu, który do ostatniej chwili będzie próbował przekonać ją do powrotu na bezpieczną i znaną ścieżkę. Wybór będzie aktem czystej autentyczności. To będzie jej dusza mówiąca: wystarczy. Od dzisiaj ja przejmuję kontrolę. Dlatego tak ważne jest, abyś się przygotowała, jak mówiliśmy wcześniej, uwalniając własne oczekiwania. Jeśli oczekujesz, że wybierze opcję A, bo tego pragniesz, możesz być zaskoczona, jeśli wybierze opcję Z, której jej dusza naprawdę potrzebuje. Podziel się tym filmem z dwóch bliskimi osobami, które potrzebują tej wiadomości nadziei i wiary. Razem zbudujmy łańcuch miłości i wzajemnego wsparcia. Zostaw komentarz z modlitwą do swojego anioła stróża. Teraz, kontynuując wiadomość. Anioły proszą, abyś patrzyła na ten wybór nie przez jego formę, lecz przez jego istotę. Istotą zawsze będzie dążenie do większej prawdy, większej miłości i większej wolności. Niezależnie od tego, jak decyzja przejawia się na planie materialnym, czy to pojednanie, konieczne oddalenie dla uzdrowienia, zmiana kariery, zmiana miasta, energia za nią stojąca będzie energią wzrostu i duchowego dostosowania. Twoim zadaniem, gdy wybór zostanie ujawniony, będzie wziąć głęboki oddech i zapytać własne serce: czy widzę odwagę za tą postawą? Czy potrafię uszanować prawdę, która jest tu wyrażana, nawet jeśli nie jest tym, czego oczekiwał mój umysł? Czyniąc to, podnosisz sytuację. Przestajesz być reaktywnym widzem i stajesz się strażniczką świętego procesu przemiany. Rozpoznajesz jej duszę w jej najczystszym wyrazie odwagi.
I to, droga duszo, jest najwyższą formą miłości, jaką możesz ofiarować. Wolność dla drugiego, aby był tym, kim naprawdę jest. Wybór będzie punktem zwrotnym, początkiem nowej rzeczywistości dla niej i w konsekwencji dla twojej z nią relacji. Dochodzimy do ostatniego momentu tej komunikacji, droga duszo, gdzie wszystkie strumienie energii zbiegają się w punkcie jasności i rozwiązania. Wybór dokonuje się w sercu tej osoby, gdy rozmawiamy, decyzja krystalizuje się, a energia działania jest bliska uwolnienia w świat. Co dzieje się, gdy opadnie kurz? Jaki jest rezultat tego nieoczekiwanego wyboru? Anioły ukazują scenariusz ogromnej ulgi i jasności. Niezależnie od formy, jaką przyjmie decyzja, natychmiastowym rezultatem będzie koniec wewnętrznego konfliktu, który ją dręczył. Energia stagnacji i zamieszania zostanie zastąpiona energią ruchu i celu. Po raz pierwszy od dłuższego czasu ta osoba poczuje się cała, zharmonizowana. Prosty akt uhonorowania własnej prawdy przyniesie spokój, którego żadne zewnętrzne bezpieczeństwo nigdy nie mogłoby zapewnić. A ten spokój będzie zaraźliwy. Dla ciebie, droga duszo, prawda przyniesie przede wszystkim wyzwolenie. Wyzwolenie od niepewności, czekania, od lęku przed niewiedzą. Nawet jeśli wybór nie będzie dokładnie tym, co sobie wymarzyłaś, twoje serce rozpozna w nim prawdę i autentyczność. A nic nie uspokaja bardziej niż prawda. Teraz już będziesz wiedzieć, na czym stoisz, zrozumiesz prawdziwe uczucia i będziesz mogła podejmować własne decyzje z miejsca jasności, a nie domysłów. Ten wybór to impuls do nowego początku. Kończy on etap wątpliwości i braku autentyczności, otwierając drzwi do nowego okresu opartego na prawdzie, wzajemnym szacunku i wolności bycia sobą. Jeśli wybór padnie na ponowne zbliżenie, będzie to więź na zupełnie nowym poziomie, bez starych gier i lęków, relacja między dwiema duszami, które zdecydowały się być szczere. Jeśli wybór wskaże inną drogę, będzie to rozstanie pełne miłości i szacunku, uwalniające oboje, by mogli odnaleźć zasłużone szczęście, bez ciężaru połączenia, które przestało być zgodne. W obu scenariuszach rezultatem jest uzdrowienie. Wszechświat nie sprawia, że tak potężne wydarzenia dzieją się po to, by tworzyć więcej cierpienia. On je aranżuje, by uzdrowić, by nas dopasować, by poprowadzić nas z powrotem na naszą drogę największego światła. Zaufaj temu procesowi. Zaufaj, że za tym, co wydaje się nieoczekiwanym zwrotem akcji, kryje się większy plan miłości i mądrości. Twoja dotychczasowa droga, twoja cierpliwość, twoja praca wewnętrzna, to wszystko przygotowało cię na tę chwilę. Jesteś silniejsza, mądrzejsza i bardziej połączona ze swoją własną prawdą niż kiedykolwiek.
Jesteś gotowa. Przyjmij to, co nadchodzi, z otwartym sercem, z odwagą kobiety, która zna swoją wartość i z wiarą duszy, która ufa miłości wszechświata. Wybór jest blisko, a on przyniesie prawdę, która wyzwoli wszystkich. Jeśli ta wiadomość przemówiła do ciebie i twojej sytuacji, napisz w komentarzach: prawda zawsze wyzwala. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jeśli spodobał ci się ten film, polub go i zasubskrybuj kanał, aby otrzymywać więcej inspirujących treści. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.